Fani coraz bardziej zarzucają Marvelowi, że ten stawia za bardzo na wprowadzanie nowych postaci. Miałyby one być zbyt słabe i anonimowe w porównaniu do tych znanych nam z pierwszych trzech faz M C U. Są jednak plotki, jakoby to Marvel miał zaprezentować w nie tak długim czasie kolejną, nową grupę superbohaterów. Czwarta faza M C U miała być kluczową dla historii całego uniwersum Marvela. Filmy Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni oraz The Eternals mają nam pokazać kompletnie nowe postacie. Te mają się okazać bardzo ważnymi dla przyszłych historii, które nam zaserwuje wytwórnia. Do tego też dochodzą nam seriale, które będą zawierały znanych nam już bohaterów z poprzednich trzech faz. W tym roku miały wyjść już dwa filmy, Black Widow i wcześniej wspomniane Eternals, i do tego na Disney Plus miały się pojawić seriale Falcon and the Winter Soldier i WandaVision. Do samego końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego mieliśmy mieć pięć filmów i pięć seriali, jednak wszystko zostało zmienione z wiadomych przyczyn. Pandemia koronawirusa zmusiła Marvel Studios do przesunięcia całej czwartej fazy w czasie, na całe jednak szczęście fani produkcji Marvela nadal mają jakieś powody do zadowolenia, mimo konieczności dłuższego oczekiwania na filmy z ich ukochanego uniwersum. Jak jeszcze Czarna Wdowa i Eternals są już od dawna skończone, tak reszta albo jest w fazie kręcenia, albo w czasie przedprodukcji. Oznacza to, że prawdopodobnie najbardziej oczekiwany film Marvela, czyli Doctor Strange in the Multiverse of Madness, może się jeszcze co chwilę zmieniać. Prawdopodobnie nikt jeszcze w firmie nie wie, jak będzie wyglądać ostatecznie dzieło, które wejdzie do kin dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jakiś czas temu poinformowaliśmy o tym, że przez ogromne możliwości filmu Doctor Strange dwa może wprowadzić do M C U grupę o nazwie Midnight Suns. Teraz jednak mówi się, że może to być również grupa składająca się oryginalnie z niezwykle ważnych osób z uniwersum. Portal The Illuminerdi poinformował, że Marvel jest w trakcie wczesnych prac nad projektem na podstawie historii grupy Illuminati. Jedyną potwierdzoną rzeczą na ten temat jest to, że Kevin Feige jest przypisany do niego jako producent, a tytuł to po prostu Marvel's Illuminati. Nic innego nie wiadomo, czy będzie to film, czy będzie to serial na Disney plus. Jednak bardziej pasuje to do pełnometrażowego dzieła, ponieważ Kevin nie przejmuje kierownictwa nad mniejszymi produkcjami. Co do samej grupy, to została ona założona przez samego Tony'ego Starka, który reprezentował naturalnie Avengers. Do niego doszli Reed Richards, czyli mister Fantastic z Fantastycznej Czwórki, jako też jej przedstawiciel, Profesor X z Mutantów, Black Bolt jako król Inhumans, Doctor Strange jako przedstawiciel mistycznego myślenia, a także Namor McKenzie, znany też jako Submariner. Namor jako władca mórz i oceanów jest też uznawany za pierwszego mutanta i jedną z pierwszych postaci w Marvelu.
Zanim dołączył do Illuminati oraz Avengers, był nastawiony wrogo do zwykłych ludzi. Dużo się zmieniło, gdy dołączył do Kapitana Ameryki w trakcie wydarzeń z drugiej wojny światowej. Zanim przejdziemy do dalszej części tego filmu, mamy do was malutką prośbę. Ponad siedemdziesiąt procent osób oglądających nasze filmy nie subskrybuje kanału. Dla was to tylko kilka sekund, a dla nas to naprawdę wielka motywacja. Cała grupa zadebiutowała w tej formie w siódmym wydaniu komiksów zatytułowanych New Avengers w dwa tysiące piątym roku. Następnie razem z Czarną Panterą Illuminati brali udział w wojnie z Kree. Po tych wydarzeniach Iron Man zaproponował pozostałym członkom tajemnego stowarzyszenia utworzenie jednej wielkiej grupy superbohaterów łączących Avengers, X-Menów, Fantastyczną Czwórkę i wszystkich innych. Jednak niestety każdy po kolei odrzucił tę ofertę. Namor uargumentował tym, że za dużo bohaterów ma przeszłość kryminalną. Charles Xavier uznał, że mutanci są znienawidzeni przez ludzi i może to spowodować, że ta opinia przejdzie na całą resztę superbohaterów. Jednak ostatecznie wyszło na to, że powstała ta tajna grupa o nazwie właśnie Illuminati, której celem jest wymiana informacji i decydowanie o losach świata. Jedynie Czarna Pantera odmówiła brania udziału w tym projekcie. W późniejszym okresie do grupy dołączył między innymi Kapitan Brytania, co mogłoby zostać zaprezentowane właśnie w najbliższym filmie o Doktorze Strange'u, o czym od dawna są plotki. Namor ma być antagonistą w drugiej części Czarnej Pantery, czym Marvel miałby wytłumaczyć, dlaczego ten jest wrogo nastawiony do ludzkości. Obydwa filmy, czyli Doctor Strange dwa i Black Panther dwa, mają mieć premiery tuż po sobie, odpowiednio w marcu i w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Namor i T'Challa dołączą do Stevena i możliwe, że właśnie Kapitan Brytanii w dalszej części historii. Filmy z fazy piątej i seriale dostarczą nam kolejnej podbudowy do grupy Illuminati. Fantastyczna Czwórka i X-Meni dadzą nam w tym czasie odpowiednio mister Fantastic oraz Profesora X. Brakuje nam tylko kobiety, gdyż wszyscy wiemy, że taka zostanie tam dodana. Możliwe, że zostanie ona dodana na miejsce właśnie Ironmana, który w Marvel Cinematic Universe przecież nie żyje. Może to będzie Kapitan Marvel albo Scarlet Witch, która by właśnie utworzyła tę grupę na koniec wydarzeń z Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Możliwości jest wiele, a do czasu, kiedy Illuminati w pełni zostaną połączeni w jedną grupę, zostało nam z pewnością wiele lat i raczej będzie to dopiero szósta faza. A wy chcielibyście zobaczyć grupę Illuminati w Marvel Cinematic Universe? No i co najważniejsze, kto według was mógłby dołączyć do tej grupy? Dajcie nam znać w komentarzach. A tymczasem zapraszamy was wszystkich bardzo serdecznie na nasze social media, takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata kina. A po więcej takich filmów zapraszamy do subskrypcji naszego kanału.